Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku cyklu Dragon Ball Z Battle of Z Story Mode. W tym momencie nastąpił nagły zwrot akcji, może nie widzieliście tego, ale nastąpił, uwierzcie mi, że między odcinkami nastąpił ten zwrot akcji, a mianowicie Bardock przejrzał na oczy i przystąpił do drużyny dobrych, tak, więc razem z Goku, Krillanem i Gohanem stają do walki z przeciwnikiem, którym okazał się być oczywiście Vegeta, książę Saiyan, który jakby nie dał się przeciągnąć na stronę dobra. Goku nagadał, nagadał i w końcu przekonał Bardocka, jako że to był jego ojciec, więc się jakoś tak bardziej zgodził. No a oczywiście Vegeta, dumny książę Saiyan, oczywiście nie przystał na tą propozycję i doszło do walki.
まったく、こんな奴らに手間取りやがって。来いよ。
Okej, no i w tym momencie też wcieliłem się znowu w Bardocka, jako że chciałem sobie troszeczkę dłużej nim tutaj pograć. Oczywiście Goku, Krillin i Gohan są ze mną razem tutaj wszyscy naraz w drużynie i naraz rzucamy się na Vegetę, który jest, no można powiedzieć, dość dobry, ponieważ tutaj jakby przeciwnicy dzielą się na, można powiedzieć, dwa rodzaje. Albo po prostu jest drużyna złożona z kilku postaci takich samych, albo jest jeden boss bardzo potężny. No i w tym momencie Vegeta jest sam jeden, więc domyślam się, że ma jakby troszeczkę wszystkie te statystyki podniesione. I jest na pewno bardzo, tak, on jest niewątpliwie bossem, ponieważ właśnie boss w momencie, kiedy robimy combo, to czasami znika nagle i pojawia się w innym miejscu, więc to jest niewątpliwie coś w rodzaju właśnie takiego mini bossa. Okej, chodź tutaj Vegeta, nie mogę do ciebie się zbliżyć, a i odbił mnie skubaniec. Dobra, mam ultimate attack, mogę spróbować go złapać, tylko żeby Vegeta tutaj leżał w miejscu. Jest, trafiłem go i zjechałem mu prawie całe życie, więc nieźle. Gohan i Krillin mnie tutaj leczą cały czas, więc o tyle dobre. O, nie trafiłeś, chłopcze.
ナンバーワンだ。俺は全世界で一番強い。
Żegnaj. I tak rozwaliliśmy Vegetę, ale jednak...
おのれ。スパイダー、弾けて混ざれ。俺の大猿は半端じゃないぞ。
Jednak stało się coś strasznego, ponieważ Vegeta przemienił się w małpę Ozaru, więc mamy teraz walkę z prawdziwym, prawdziwym bossem. I na niego sposoby są następujące. Powinniśmy, jak widzicie, tutaj mamy części ciała poszczególne. Powinniśmy uszkodzić jedną z tych części ciała, wtedy dopiero nasz przeciwnik będzie jakby podatny na normalne ataki i jego jakby pasek życiowy ogólny będzie tutaj zniszczony. Ja zazwyczaj celuję w nogi, gdyż jak są nogi rozwalone, no to ani nie pójdzie w jedną stronę, ani w drugą. Spróbuję może ultimate'a, może w końcu już mam. Ja jeszcze nogi mu nie rozwaliłem. Naprawdę ciężko. Najpierw trzeba pozbyć się tych części ciała, potem dopiero rzucić się na przeciwnika, który się naprawdę miota na wszystkie strony. Ja troszeczkę już walczyłem z tymi bossami, więc mniej więcej wiem, jak sobie z nimi radzić. Dobra, nogi uszkodzone. Teraz został sam Vegeta do napierdzielania, więc lejemy wszyscy w niego. Ale on oczywiście zaraz się... A fuck, budzi ze snu jakby i znowu musimy uszkodzić jakąś inną część ciała. Może teraz wycelujmy w głowę. Mam ultimate'a? Nie, już nie mogę. O, dobra, teraz mam. Dostał w głowę, no tak średnio. Ajajajajaj, trzeba uciekać. Zniknął? Odskoczył skubaniec. No nie, nie, ciężko jest, ciężko. Rozkażę moim sojusznikom, żeby atakowali go. To mi pomoże na pewno. Znaczy ja jestem w walki na odległość, to po co ja podchodzę do niego? Mogę przecież strzelać sobie tutaj cały czas. Oberwał, ale głowę naprawdę ciężko uszkodzić. Jak widzicie, nogi było chyba troszeczkę prościej. Oj, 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 oj. Mam nadzieję, że nikt nie zginie jakoś tak szybko. Mamy co prawda 5 fasolek sensu, ale nie chciałbym tutaj jakby ryzykować. O cholera, lepiej unikać takiego promienia. Naprawdę walki z bossami są dość fajne, w porównaniu do Ultimate Tenkaichi naprawdę jest super. O cholera, złapał mnie. Szybko muszę się od tego wyswobodzić, spamując wszystkie klawisze naraz. No i w końcu rozwalić mu tą głowę. Dobra, koniec. Gdzie masz tą głowę? Dobra. No jeszcze żyje. Będę spamował tym Ultimate Atakiem, skoro mogę. Dobra, jeszcze troszkę, jeszcze głowa zniknie. Dobra. Głowa rozwalona, głowa go bardzo boli. Teraz wszyscy atakujmy go, póki jeszcze jest taki ledwo przytomny. O cholera, już się obudził i już trzeba będzie rozwalić kolejną część ciała. Tutaj patrzę, prawe ramię jest prawie rozwalone, więc może wycelujmy na nie i spróbujmy je tutaj uszkodzić na maksa. Jak widać, tutaj każdy atakował w inne miejsce ciała. Ale ja już dokończę to ramię, spróbuję. Ajajaj. No, uszkodź się, uszkodź. Dobra, ramię uszkodzone, lejemy wszyscy Vegetę, to już jest koniec według mnie. Gin, dobra, zginął.
I tak Vegeta został rozgromiony przez Bardocka i spółkę. Możemy nawet tutaj wejść sobie na niego i pochodzić po nim. Pochodzić może nie, ale można go tak troszeczkę po nim polatać. No biedny, pewnie śmierdzi ci z pyska, co biedny, biedny Vegeta. Dobra, <clears throat> pojawiła się oczywiście prośba o energię, więc przekażmy ją całemu światu. Chociaż wiem, że nikt już jej nie potrzebuje, gdyż wszyscy ją mają. Oczywiście można przyspieszyć to też używając Ultimate Attacka na to. Ultimate Attacku. I jeszcze raz. I mamy określony limit czasu, więc szybko w miarę się trzeba z tym użerać. Nie wiem, czy pasek energii miałem naładowany na maksa. Chyba tak, więc będę mógł oddać wszystkie, całe 100 energii. Uwaga, czy tak miałem? Tak, 100 energii oddane, czyli maksymalnie ile się dało, więc spełniłem swój obowiązek jako wojownika i oddałem energię do innego wymiaru. Ranga SS nieźle, nieźle. Tutaj widzę, że wszyscy mieli 10. levele, więc nie było kogo jakby expić i ulepszać. No i w tym odcinku jeszcze jedna walka zakończająca już Saiyan Sagę, czyli sagę, to pierwszą sagę z Dragon Ball Z, pseudo oczywiście, czyli misja 10. W tym momencie niby wszystko zostało wygrane, ale Vegeta się podniósł jakimś cudem, przeżył to wszystko, no i w miarę wszystkich rozwalił, oprócz oczywiście Gohana, który przemienił się w małpę Ozaru tak nagle i zaczął się po prostu rzucać i atakować wszystko i wszystkich, więc w tym momencie Vegeta i właśnie kto? Kurde, wszystkich uśmierciłem w tej mojej historii. A Saibamenów nie chcę tutaj pakować. No może powiedzmy, że Raditz przeżył, gdzieś tam się znalazł, ale zginie w tym odcinku, nie martwcie się. <laughs> Raditz przeżył, Nappa nie może żyć, Bardock wszystkich zdradził, cholera, cholera, kogo tutaj dać? Dobra, dam tych Saibamenów, może już trudno, niech stracę. Oni zawsze są tutaj skorzy do pomocy. Okej, więc rozpocznijmy sobie. Tylko nie wiem, czy ulepszyć tego Vegetę. A nie, nie będę go ulepszał, żeby było większy challenge.
光の玉だ。空にある光の玉を見ろ。光の玉。
Okej, więc niech rozpocznie się misja, a tym razem walka z samym tylko i wyłącznie przeciwnikiem, który jest w wersji takiej bossowej. No i walczę Vegetą, więc bardzo ciekawą postacią. Ze mną jest oczywiście, o, zaraz rzuci kamieniem, uciekać. Ze mną jest oczywiście Raditz, cudem, który przeżył. I dwóch Saibamenów, których właśnie sobie posiałem. Vegeta jest postacią, która walczy Stricte i typowo na odległość. Ma on same skille takie, które właśnie strzela, takie kiblasty, jak widzicie, mogę ta, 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 ta robić. Oczywiście wszystko w ramach rozsądku, ponieważ oczywiście muszę kontrolować to, żeby wow, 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 żeby moja energia, fuck, złapał mnie. Skubaniec, żeby moja energia się nie skończyła, bo jeżeli się skończyła, o, Saibaman padł, ożyj Saibamanie. W sumie nie wiem, po co ja wskrzeszam tego Saibamana. I żeby ładować energię postaci, które używają oczywiście postacią, którym używają ataków na odległość, czyli są w wersji właśnie Ki Blast, mają taki typ, trzeba atakować na odległość. W sumie to z bliska jakbym strzelał, to też podchodził i atakował, to też byłoby dobrze. Okej, bo rozwaliłem nogi Gohanowi, więc szybko atakujmy wszyscy. Wydałem rozkaz do ataku, ale widzę, że nikt się za bardzo nie słucha mnie, więc no nie fajnie. Dobra, muszę spierdzielać. Dobra, co mu teraz rozwalić? Może głowę? Tak, żeby było już standardowo. Wow, Raditz tutaj walnął chyba super ultimate atakiem. Gdzie ty masz głowę, Gohan? Dobra, jesteś. Będę tutaj napierdzielał na odległość. W końcu jestem z postacią, która walczy na odległość, więc powinienem właśnie się tego trzymać. Widzę, jakiś Saibaman ledwo co żyje. Po lewej stronie mam jego pasek zdrowia. Wow, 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 wow. Nie, wszyscy się jeszcze jakoś póki co trzymają. Mimo iż wydałem rozkaz, żeby nie bronić się, tylko atakować, to póki co jest nieźle. Już ta głowa wolno schodzi. Czy trafiłem w głowę, czy gdzieś indziej? Cholera, chyba trafiłem moim ultimate atakiem gdzieś indziej. Podejdźmy sobie może do tego. O, uciekać! Kamień. Dobra. Muszę prosto w głowę atakować. To będzie dobrym sposobem, żeby to wszystko zakończyć jak najszybciej. Wow, gdzie on uskoczył? Proszę bardzo, gdzie się tam poleciał. No dobra. No to jedziemy. Niech się wszyscy na niego rzucą. Ja jestem na odległość, więc mi to pasuje. O, widzę, że jakiś Saibaman poległ. Spróbuję go wskrzesić. O, widzę, że Raditz tutaj chyba się rzucił na niego. Zamiast atakować, to on wskrzesza jakichś marnych Saibamanów. Kolejny Saibaman zginął. Wow, fuck, chcecie uratować Saibamanie. Dobra. Szybko, Gohan. Gohan leży na dupie. Trzeba go szybko rozwalić. Dobra, przyjmuję obrażenia. Chyba spadł z tej góry, nie wiem, co mu się stało. Nie rozwaliłem przecież żadnej dodatkowej części. Dobra, nadal celujemy w głowę. Jakoś bardzo dobrze się trzyma ta jego głowa. Nie wiem, co się dzieje. Nogi mu dość szybko rozwaliłem, a głowa mimo wszystko jakoś nie chce zejść. Może dlatego, że nie wiem, nogi były dwie, a głowa jedna i nie wiem, może ma twardą głowę. W sumie Goku zawsze miał twardą głowę, z tego co pamiętam. Zawsze wiele walk kończył głową właśnie, więc może dlatego. O fuck, fuck, fuck. Ajajaj, ciężko będzie. Naprawdę strasznie, strasznie fajnie wyglądają ci bossowie tutaj. Dobra, głowa. Powinien się chyba skupić na ręce wcześniej, ale dobra już. Zacząłem rozwalać tą głowę, to dokończymy. No zdychaj.
Upadł na dupę. Czy to jest tam moment? Chyba tak. Chociaż nie wiem, ale no dobra, obrażenia jakieś schodzą. Głowa, głowa, cały czas głowa. Fuck. Raditz by coś pomógł, a nie, tylko się opierdzielasz. Dobra, jest łeb. Nie wiem, czy ta głowa mu się odradza, czy co, ale mi się wydaje, że... Wow, dobrze, że uniknąłem tego kamienia, bo byłoby nieciekawie. Vegeta już jest wyczerpany po prostu z tą walką. Przecież on... O, ile życia straciłem. Kurde, jak jeszcze raz mnie ten kamień dorwie, to... Wow, proszę bardzo, Saibaman dostał kamieniem i od razu zginął, więc musimy go wskrzesić. Vegeta, jak już mówiłem, kurde, jak ci Saibameni padają jak muchy. Nawzajem się macie wskrzeszać, macie mieć współpracę. No i Raditz też padł, no co, oni nie potrafią unikać? Chyba muszę iść do trening do Piccolo. Dobra, lecimy go, szybko, póki leży na ziemi. Ajajajaj, naprawdę trudniejszym przeciwnikiem jest ten Gohan niż był sam Vegeta, nie wiem jakim cudem, ale jak mówię, Vegeta jest zmęczony po walce, więc może dlatego... O fuck, padłem! No to teraz liczymy, że mnie ktoś wskrzesi. Widzę, że Saibaman jakiś do mnie leci. Pomóż mi! No kurde, nie wskrzesił, więc musiałem użyć fasolkę senzu. Zostało nam w sumie jeszcze dużo, 6. A widzę, że tutaj już ledwo co żyje ten Gohan, więc no myślę, że nie będzie z tym problemu, żeby zwyciężyć. Chyba że wszyscy nagle padną, to będzie 4 fasolki mniej. Dobra, żegnaj. Mam nadzieję, że to wystarczy, żeby Gohana rozwalić. Nie, nawet łba mu nie rozwaliłem. Jakiś Saibaman padł, więc zmarnowaliśmy kolejną fasolkę senzu. Raditz nie żyje. Wstawaj, Raditz. Nie mogę pozwolić, żebyś zginął. Gdzie ta głowa jest? No kurde, zdychaj wreszcie. Dobra, głowa uszkodzona i Gohan pokonany. No ty gnoju, tyle mi krwi napsułeś.
あのベジータ様にも運が回ってきやがる。
Szkoda, że nie mogę dobić tych twoich zwłok, Gohan. Aha, no i Raditz zginął, tak żeby się fabuła zgadzała, to Raditz w tej walce poległ, Vegeta go oczywiście nie wskrzesił, gdyż nie miał fasolek sensu, więc jak mógł go wskrzesić? W końcu on nie zna tej technologii ani nic. Okej, oddajemy energię do całego świata. Dobra, energia oddana, 96, więc nie napełniliśmy na maksa tego paska Energy, czyli nie, zbytnio się drużynowo nie łączyliśmy, ale z Radimem to kto by się chciał łączyć. Okej, więc dziękuję wam wszystkim za oglądanie, to był koniec Saiyan Sagi, jak widzicie, Vegeta pokonał jakby Gohana, ale był już taki słaby, taki zniszczony, jeszcze Raditz zginął, Bardock go zdradził, Nappa zginął, więc trzeba było wracać, uciekać po prostu z tej ziemi i wybrał się na inną planetę, ale gdzie się wybrał i co się w ogóle dzieje z innymi moimi tutaj poplecznikami i innymi bohaterami, dowiecie się w następnym odcinku, kiedy zaczniemy sobie sagę Freeza, sagę Frezera, która odbywa się na Namek, więc dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Do następnego odcinka. Napiszcie w komentarzach, co sądzicie o tym filmiku, dajcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. Trzymajcie się, na razie i cześć!